Nie wiem, co o tym sądzisz, Scooby, ale już nie mam ochoty na pizzę, którą tu serwują.
Ja także.
Może ci pomogę, Scooby?
Weird, spuść!
Nie przeszkadzaj mi, Bogel! Nie widzisz, że sprawdzam pułapkę?
Ale, Weird!
Mówiłem, nie przeszkadzaj! O mały włos!
Wypuśćcie mnie z tej maski i z tego miejsca! Dobry pomysł, Scooby. Wyjdziemy przez okno.
O, to Scrappy!
Cześć, chłopaki! Patrzcie, co wygrałem! Ładne, co? Cześć! Muszę jeszcze sporo zobaczyć!
Kudłaty, patrz!
O, ta karuzela wcale mi nie wygląda zabawnie.
Mamuśka, tatku!
Kupimy sobie jeszcze jeden deser bananowy, mamuśka!
Chętnie, tatku.
Kurczę, zupełnie nie wiem, co tu się dzieje. Ale dość już widziałem. Jeśli stąd nie ma żadnego wyjścia, musimy sami je zrobić.
Czekaj no, co my robimy? Przecież możemy po prostu stąd zniknąć!
No tak, całkiem zapomniałem.
Bardzo sprytne, co?
Hej!
Postaw nas!
Kudłaty, co ty wyprawiasz?
Bardzo mi przykro, ale zmywamy się stąd. Scooby, namierz Flimflama i Scrappy'ego.
Dobra, Kudłaty.
Wujku Scooby, co się stało?
Ten cyrk robi niezwykłe wrażenie. Mógłbym to zostać na zawsze.
Szybko, uciekajmy!
Stój! Dokąd ich zabierasz?
Daleko stąd!
Ale ja chcę zostać, Scooby! Nie widzisz, że w tym miejscu dzieje się coś niezwykłego?
Hej!
Profesorze Fantasmo!
Ależ zostańcie, przyjaciele, zabawa dopiero się zacznie.
Ale my nie lubimy takich zabaw! Dodaj gazu, Scooby!
Flim Flam, wracaj tu, słyszysz?
Czy możecie mi w końcu powiedzieć, o co tu w ogóle chodzi?
Duchy, potwory,
Duchy, potwory,
O, dzięki, już teraz wszystko rozumiem.
Wiem tylko tyle, że bawiłem się jak nigdy dotąd w życiu, a wy mnie stamtąd zabraliście.
Zabawnie było, prawda?
Tak.
Przepraszam, mamuśku i tatuśku.
Tylko się nie rozpłacz, Scrappy.
Węszyłem tylko szukając Flimflama.
Flim Flam? Czy on nie był z tobą, Scooby?
Co?
O!
Co?
Hej, Fantas, zaczekaj! Uciekłem od nich, żeby zostać z tobą. Cyrk Fantastic to miejsce, do którego należę.
Cieszę się, że to mówisz, mój chłopcze, <laughs> bo mój cyrk nigdy nie pozwoli ci odejść. Nie!